Cześć kochani, witajcie w kolejnym live'ie, w którym opowiem o tak zwanych przyimkach ruchu w języku angielskim. Jeżeli jesteście tu ze mną, dajcie mi proszę znać serduszkiem, yy, wpisaniem tak w komentarzu, czy mnie dobrze słychać, czy mnie dobrze widać, ponieważ dzisiejsza tematyka jest niezwykle istotna. Kochani moi, o co chodzi z tymi przyimkami ruchu i czym w ogóle są te przyimki? Przyimki to są słówka, takie jak te, które widzicie na ekranie, na przykład up, czyli do góry, down, czyli do dołu, out of, czyli z, kiedy coś wynosimy, wyjmujemy poza jakieś pomieszczenie czy przestrzeń, into, czyli do, onto, czyli wskakujemy, wchodzimy na jakąś y, platformę, na jakieś y, miejsce, off, czyli kiedy schodzimy z jakiegoś miejsca, zeskakujemy z niego i tak dalej. Away, czyli kiedy się oddalamy od jakiegoś miejsca i wówczas dodamy słówko from, czyli od. Past, kiedy przechodzimy na przykład obok lub przemieszczamy się wzdłuż, obok, mówiąc dokładniej obok jakiegoś miejsca. Over, kiedy ponad tym miejscem, kochani moi, przechodzimy i tak dalej. Wreszcie możemy zmierzać do jakiegoś miejsca. Będziemy mieli słówko to, ponieważ ono nadaje kierunek działania. Możemy też nie tyle iść fizycznie do jakiegoś miejsca, bo kiedy ja mówię, że idę na przykład do restauracji, to powiem go to restaurant, iść do restauracji, ponieważ ja do niej później wchodzę. Ale kiedy ja idę w kierunku restauracji i niekoniecznie do niej wchodzę, to powiem towards, towards restaurant, czyli ja zmierzam w kierunku restauracji, żeby komuś na przykład podpowiedzieć, gdzie on ma iść. A mogę wreszcie używać słówek takich jak along, along, czyli wzdłuż na przykład drogi, across, czyli przez drogę, around, czyli wokół jakiegoś miejsca, jakiegoś przedmiotu. Będziemy używali słówka around. Through, czyli przez, na przykład przez drzwi, through the door, czyli przechodzimy fizycznie przez jakiś obszar lub przez jakieś miejsce. No i wreszcie mamy słówko under, czyli pod jakąś przestrzenią, pod jakimś miejscem i to są tak zwane przyimki ruchu. Kochani moi, po co nam te przyimki ruchu i dlaczego tak istotne jest, aby je znać i aby je sobie szkolić, czyli aby je trenować? Kochani moi, z prostej przyczyny język angielski jest najprostszym językiem współczesnym, co Wam cały czas powtarzam.
I e, jesteśmy w stanie dzięki temu, znając bardzo mały zasób słów, bardzo dużo w tym języku powiedzieć. Co mam na myśli? Ano mam, kochani moi, na myśli to, że kiedy na przykład e, weźmiemy sobie słówko takie jak go, czyli iść, to e, po polsku mamy wejść, wyjść, przyjść, dojść, pójść i tak dalej, czyli mamy bardzo dużo słówek, które łączą się, czy jakby nawiązują do ruchu. W języku angielskim mogę oczywiście ich wszystkich używać i też szukać ich odpowiedników, ale mogę po prostu wziąć słówko go, czyli iść, i połączyć to słówko z przyimkami, czyli ze słówkami, które widzicie tutaj na ekranie. Kiedy więc powiem go down please, to mówię zejdź albo idź w dół. Go up please, czyli idź w górę. Go out, wyjdź. Go out of the room. Wyjdź proszę z pokoju. Go out of the room, please. Oczywiście nie zachęcam Was do tego, podpowiadam tylko, jak to może wyglądać w praktyce. Dajcie proszę znać w komentarzu, czy jest to jasne, a ja tymczasem idę dalej. Możemy powiedzieć go into, czyli wejdź do jakiegoś miejsca. Go onto, wejdź na, na przykład go onto the box, wejdź na pudełko. Go off, zejdź z jakiegoś miejsca. Go away, please, odejdź proszę. Go away from me, odejdź ode mnie proszę. Go away from the box, odejdź od pudełka, jeżeli zależy nam na zachowaniu jakiegoś dystansu. Mogę wreszcie powiedzieć go past, czyli dając najczęściej instrukcję, mogę powiedzieć proszę przejść obok restauracji. Go past the restaurant, tak jakby minąć restaurację. Zobaczcie, biorę słówko go, czyli to samo jedno słowo, dodaję tylko wyrażenie past i już powstaje mi inne słówko, czy coś innego komunikuje. Mogę wreszcie powiedzieć go over, jump over, przejdź ponad, przeskocz, na przykład the books, ponad pudełkiem. No i wreszcie te kilka ostatnich słówek, ponieważ powoli będziemy zbliżać się do końca dzisiejszego live'a. Go along, idź wzdłuż, na przykład go along the road, idź wzdłuż drogi. Go across the road, czyli idź, przejdź przez ulicę, przez drogę. Go across the road. Mogę wreszcie powiedzieć go around, czyli chodź dookoła, idź dookoła. Na przykład please go around the books. Proszę chodzić dookoła pudełka.
Jako najprostszy przykład, który przyszedł mi do głowy, bo na przykład nie chcemy, aby ktoś to pudełko e, zadeptał. E, ewentualnie proszę przejść przez drzwi. Go through the door. Go through the door. Proszę przejść przez drzwi. No i wreszcie możemy powiedzieć go under, czyli przejdź pod. Na przykład go under the table, przejdź pod stołem. Nie wiem, czy Wam się kiedyś zdarzyło gdzieś na jakimś wydarzeniu przechodzić pod stołem. U mnie jak najbardziej taka sytuacja miała miejsce. I wówczas powiemy please go under the table, proszę przejść pod stołem, bo na przykład no nie starczyło już miejsca, nie wystarczyło już miejsca w jakimś pomieszczeniu, abyśmy mogli przejść. Podsumowując, kochani moi, kiedy mówicie w języku angielskim, to sprawa wygląda dużo prościej niż w języku polskim, ponieważ zamiast stosując masę słówek, naprawdę przepotężną ilość słów, jesteście w stanie zastąpić bardzo prostym słówkiem, takim jak na przykład go, oraz przyimkiem. Przyimkiem, czyli wszystkimi tymi słówkami, które widzicie na ekranie, a to jest tylko jedna podgrupa przyimków. W kolejnych live'ach postaram się odnieść do kolejnych przyimków, czasu, miejsca i tak dalej, aby Wam troszeczkę ułatwić to zadanie. Ale jedno jest pewne, warto poznawać przyimki ruchu, warto je sobie ćwiczyć, ponieważ kiedy to robicie, to stosujecie przepotężny skrót do tego, aby skutecznie komunikować się w języku angielskim i aby w wielu, wielu sytuacjach rozumieć tak zwane phrasal verbs, czyli związki frazeologiczne, które um, dla wielu z Was są problematyczne. A są one niczym innym jak słówkiem połączonym z którymś z tych przyimków, co powoduje, że słowo dane zmienia znaczenie. Ale jeżeli wiemy, że up to jest w górę, to kiedy będziemy widzieli ten obrazek w głowie, to dużo łatwiej będzie nam skojarzyć, że go up to jest iść w górę, ale także get up, wstawać. Też give up, czyli my dajemy coś w górę, poddawać i tak dalej, do czego bardzo Was zachęcam. Bardzo dziękuję za to, że jesteście tutaj, dziękuję za lajki, dziękuję za udostępnienia. Jeżeli macie ochotę, zostawcie jakieś info w komentarzu odnośnie tego, którego z tych przyimków najczęściej używacie. Po prostu wpiszcie to słówko w komentarz. A tymczasem cudownego dnia dla Was. Pozdrawiam serdecznie. Bye, bye!